Słuchaj, zaraz będzie tutaj twój tata. Możesz na niego zaczekać?
Nie mogę.
Boisz się swojego taty?
Nie, to nie tak. Nie.
No to czego ty się boisz?
On tu jest.
Kto?
No on. Widział mnie.
Ten facet z parku? Przyszedł tutaj? Marta, trzeba wezwać ochronę. Posłuchaj, a gdzie ty go widziałaś?
W gabinecie. Ktoś go pobił.
A rzeczywiście przywieźli pobitego faceta.
Ja go znam.
Znasz go? A kto to jest?
To pan Borek, nasz sąsiad.
Ola, ale jesteś pewna, że to jest... Bo wiesz, jeżeli to jest prawda, to, to, to ten człowiek jest chory i musi się leczyć.
Przecież on będzie zły, że go widziałam. Przecież on wie, że to ja.
Nie pękaj, mała. Nic się nie bój. Ja też go widziałam, bardzo dokładnie widziałam jego twarz i sobie dokładnie tą twarz zapamiętałam. Marta, zostań z nią, dobra? A ja lecę zobaczyć, czy to jest ten sam facet. Dzień dobry. Dzień dobry. Panie doktorze, to jest ekshibicjonista. Ja go normalnie dzisiaj w parku widziałam i powiem panu, nigdy w życiu tej twarzy nie zapomnę. I ta dziewczynka, ta Ola, ma rację, to jest on.
Pani Mariolu, o czym pani do mnie mówi teraz?
No o tym pobitym mężczyźnie, nazywa się Borek i jest zboczeńcem.
A skąd pani wie? Pani wie, jak on się nazywa? Zna.
Nie o to chodzi, ale ta, ta Ola, co to też go w tym parku widziała, to ona mówi, że on jest jej sąsiadem. No mówię panu, jemu jest potrzebne normalnie leczenie psychiczne.
No ale przypuśćmy, że nawet to, co pani mówi, jest prawdą. No dobra.
Jest prawdą.
Na takie leczenie pacjent musi wyrazić zgodę.
Jaką zgodę, panie doktorze? To normalny zboczek jest, lata po, po parku bez gaci. No przecież to jest normalnie karalne.
Tak, ale jak facet załatwia się pod drzewem, to to już jest legalne, nie?
No jak legalne? Co pan go w ogóle broni?
No ale skąd? No. Próbuję pani wytłumaczyć, że nikogo nie można zmusić do leczenia, no.
Rozumiem. Czyli jednym słowem, taki jeden z drugim może latać bez gaci po parku i straszyć dzieci.
Nie. Trzeba natychmiast zawiadomić policję.
Mi bardzo dobrze. Ja właśnie teraz idę i zgłaszam.
No i bardzo dobrze.
Tutaj miał takie, te, te, a, a potem yy, tak podszedł i tak jak miał ten płaszcz tak zrobiony, to tak nagle popatrzył i zrobił chlap.
Właśnie zgłosiłam.
No widzę właśnie. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, doktorze. To by wiele wyjaśniało.
Nie jestem pewien.
Ale ja jestem i to wszystko mogę przed sądem opowiedzieć. I to jest nieprawda, że on nic nie pamięta, bo jak on mnie zobaczył, to od razu mnie rozpoznał i się strasznie zdenerwował, bo on teraz się normalnie boi, że się cała sprawa rypnie, że, że, że przez to, że on napastował, to go potem pobili. Tylko niech pan mi nie mówi, panie doktorze, że, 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 że oni nie są agresywni. Ja tam swoje wiem, no. Ha, ha, ha.
Tak. Czy można to jakoś sprawdzić?
No wie pan, ekshibicjoniści nie wykazują zmian osobowości odbiegających od normy. Tego się nie da zdiagnozować, jak na przykład zapalenia płuc.
Tak. A będę mógł go przesłuchać jeszcze raz?
Wolałbym najpierw, żeby porozmawiał z nim psychiatra, ale będę musiał najpierw zapytać go o zgodę.
Doktora Latoszka. Mój mąż Waldemar Borek został dziś pobity, przewieziony tutaj.
Tak, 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 jest, jest tam prosto na końcu korytarza po lewej. Nie powiedzieli jej.
No. Ty, ale żony to mają najgorzej, nie? O wszystkim dowiadują się na samym końcu.
Myślisz, że jej powiedzą?
Oj, Marta, no musowo, że powiedzą. Ale okropnie tak się dowiedzieć, wiesz?
Nie, no znowu ten wypisuje es em esy.
Kto?
No ten S.
Co za jest?
No zobacz. Wybacz, nie chcę na siłę wpychać się do twego życia, ale gdybyś znalazła odrobinę miejsca dla mnie, byłem zachwycony. Mogę spać na karimacie. No zboczeniec.
No ten zboczeniec, wielbiciel.
No ale ja go nie znam.
No, Mariolka, jedz. No jedz żeż tego kotleta. Nie dbasz o siebie, nie myślisz o sobie w ogóle.
No bo dzisiaj taka skołowana jestem, że nie wiem. Nie, nie wiem, czy ja dobrze zrobiłam.
Ale co, z Henrykiem coś?
Nie tam. Powiedziałam na policji, że rozpoznałam tego faceta, tego zboczeńca z parku.
No i bardzo dobrze.
Tak, bardzo dobrze. Się okazało, że on ma żonę. A ta żona nic nie wiedziała, że on na boku. Teraz to jest świat, nie? Ludzie w ogóle nie wiedzą nic o swoich najbliższych.
Coś ty myślała? Że taki zboczeniec to nie umie przed bliskimi udawać? Porządnego człowieka, dobrego ojca, dobrego syna?
A potem na boku.
O. Hm. Ale wiesz, jak kogoś się kocha, to się tylko dobre w nim widzi. O.
No tak.
Ja o tym wiem. Mój syn w więzieniu siedział i zasłużył na to, ja ci mówię. No ale co? Ja go przez to przestałam kochać, czy co? No nie.
No nie.
No, nieźle. Ja nie miałam pojęcia, że my jesteśmy tyle warci.
To dość pobieżne obliczenia. Nie miałam ostatnio zbyt wiele czasu, żeby nad tym usiąść. A wyznaczono już kaucję za pana Korzyckiego?
Nie, jeszcze nie. Pani Patrycjo, ja muszę coś pani powiedzieć. Może... Może się tak zdarzyć, że ja będę musiała sprzedać tą klinikę.
Naprawdę rozważa pani taką możliwość? Ale jeśli podpiszemy kontrakt z telewizją, możemy zarobić na tym całkiem niezłe pieniądze. Poza tym są jeszcze kredyty. Nie, moim zdaniem nie powinna pani tego robić. Doktor Pawica zrezygnował z bycia ordynatorem w szpitalu. Doktor Drzewiecki również odrzucił kilka atrakcyjnych ofert, nie mówiąc już o mnie. Stworzenie tego miejsca zajęło mi rok.
Wiem. Wiem. I właśnie dlatego jest mi tak strasznie ciężko.
Pani Mariolu, nikt nie... Żaden mężczyzna nie jest wart tego, żeby wszystko dla niego poświęcić.